Cześć, Dominik z tej strony. W tym filmie pokażę Ci automatyzację, którą sobie ostatnio zmontowałem. To jest taki scraper i jego zadaniem jest na podstawie linku tutaj z wyszukiwania w Apollo y, przez Apify po prostu scrapowanie y, informacji na temat y, leadów i następnie tutaj mamy dwa moduły z Perplexity, których zadaniem jest robienie dalszego researchu na temat tych osób i na temat firm, w których pracują, tak? Więc po kolei. Ten cały scraper oczywiście działa w Make'u i mamy tutaj Apify, jest to Apollo Scraper od CodeCrafter, to jest CodeCrafter Apollo I O Scraper. No i tutaj potrzebujemy właśnie tego linku do wyszukiwania, to jest dosłownie to. To znaczy wchodzisz w Apollo, musisz tutaj mieć założone konto. Następnie używając filtrów tutaj sobie wybierasz jakieś, powiedzmy, rzeczy, ja tam chyba jakieś firmy księgowe powybierałem. Kopiujesz ten cały link, wklejasz go sobie tutaj albo tutaj w Apollo, albo w Apify, tutaj w, ten, w tą konfigurację całą. No i w zasadzie to jest wszystko, nie? I jeszcze jedna kwestia jest taka, że na darmowym koncie w Apollo zdaje się, że tylko dwadzieścia pięć kontaktów możesz za jednym razem yy, scrapować, czyli trzeba by to było jakoś pewnie obejściami robić tutaj przez y, increment function, następnie przez jakieś pewnie mnożenia tutaj, żeby to yy, off, żeby, <clears throat> żeby, żeby to nam skipowało powiedzmy po dwadzieścia pięć ko- kolejnych yy, elementów. No i no tak to by trzeba było obchodzić, albo po prostu nie bidować i kupić ten najtańszy plan i już z tym najtańszym planem zdaje się, że już można scrapować w nieskończoność to wszystko. To znaczy tak mi się wydaje, ja nie jestem pewien co do tego, co w tej chwili powiedziałem, mm, bo ja akurat biduję na tym darmowym planie. Dobrze, więc po kolei mamy tutaj Apify Run an Actor, mamy tutaj wrzucony ten właśnie, tego właśnie aktora. Jest tutaj run synchronously, czyli po prostu za każdym razem jak to odpalam, to ten, ten moduł działa, aż skończy się scrapowanie. Tego wcześniej nie było i trzeba było tutaj pomiędzy jednym a drugim modułem Apify wrzucać przerwę powiedzmy tam pięciominutową, żeby zawsze dalej używać już skończonego tego, tego wyniku powiedzmy samego, a nie czegoś, co jest w toku. Timeout mam tutaj ustawiony tak jakoś komicznie dużo, żeby, żeby też nie było z tym problemów, nawet jak duże ilości będę scrapował. No i tutaj dalej w konfiguracji mamy po prostu tego JSONa, tutaj jest U R L i to jest ten link, to jest dokładnie ten link. Następnie mamy total records i to jest po prostu ilość tych kontaktów, które chcę scrapować. No i tutaj mam ustawione jeden na test, ale tego chyba do pięćdziesięciu tysięcy można tutaj wpisać. No dobra, więc zostawmy to sobie na jeden. Dalej mamy tutaj oczywiście get dataset items i tutaj mamy default dataset I D. No i dalej mamy te moduły Perplexity, gdzie tutaj zadaniem tego pierwszego jest e, stworzenie e, jakiegoś, jakichś takich informacji na temat, e, na temat tego, powiedzmy, leada. E, To znaczy po prostu jest tutaj wrzucone imię i nazwisko, firma, w której pracuje, i rola tej osoby. I na podstawie tych informacji Perplexity musi znaleźć informacje na temat tej osoby, w jakiś sposób tam e, może coś ciekawego będzie gdzieś w internecie na temat tej osoby, żeby później mi to wszystko wrzucić do arkuszy Google'a, żebym mógł, powiedzmy, albo jak będę nagrywał filmik dla tej osoby, albo jak będę pisał e, maila jakiegoś, czy nawet będę chciał do personalizacji, do jakiegoś kolejnego, do jakiejś kolejnej automatyzacji, żeby to spersonalizować ze sztuczną inteligencją, no to już mam jakąś podstawę, powiedzmy dwa, e, dwa, dwie, dwie takie duże informacje na temat y, osoby i firmy, z których będę mógł skorzystać. I ten drugi moduł Perplexity to jest dokładnie to samo, tylko że na temat firmy. To znaczy, powiedzmy, firma jakaś jest i zadaniem Perplexity jest na podstawie nazwy, powiedzmy, jest wrzucona nazwa i na podstawie tego Perplexity wyszukuje informacje na temat tej firmy i wy, wynajduje te informacje w jakiś taki fajny sposób, to opisuje i wrzuca to wszystko do arkusza. Oczywiście wszystko jest też do arkusza wrzucane ze źródłami, żebym w razie czego mógł sobie, powiedzmy, albo z tego skorzystać, albo też do dalszego jakiegoś tam personalizowania to używać, tak? I na samym końcu w arkuszach lądują te wszystkie informacje, które mogą mi być przydatne, czyli powiedzmy profile y, tych osób, czy y, adres mailowy, y, imię i nazwisko, firma, jakaś tam pozycja, branża, w jakiej działa, y, no wiadomo, te informacje z Perplexity. No, więc może odpalimy sobie tą automatyzację i pokażę Ci tak na szybko, jak to, jak to wygląda. Jak klikniemy sobie tutaj Run Once, to to nam się odpali i zaczekamy sobie, pewnie chwilę się z tym zejdzie. No i dobra, mamy to. No i dobra, mamy to. Tutaj nam z Apify już wyciągnięte zostały jakieś informacje. Tutaj są te dane, które, powiedzmy, były w Apollo. Tutaj pierwsza osoba może... Nie, to jakoś inaczej jest. O, to chyba... To chyba o to chodzi. No i dobra, wróćmy sobie tutaj do tego. Mamy tutaj, wiadomo, te wszystkie informacje. To jest naprawdę dużo takich przydatnych informacji, no bo mamy zweryfikowany adres e-mail, jakieś tam miejsca, profile, organizacje, nawet chyba jest coś takiego jak historia, tak, historia, employment history, to znaczy z, zdaje się, że jest historia zatrudnienia. No jest tutaj tego trochę. Dalej te Perplexity. Jak sobie wejdziemy w Choices i Message, to mamy tutaj w Markdownie fajnie to opisane. No tak, no jakieś są tutaj e, informacje, powiedzmy nawet tutaj jakieś publikacje, że publikuję artykuły na blogu, no to to można by było na przykład wykorzystać, żeby napisać, że e, nie wiem, bardzo podobają mi się twoje artykuły, czy coś takiego. Ja tak mówię tylko przykłady, nie?
Następnie mamy tutaj tą wiadomość na temat firmy. No i tutaj jak sobie wejdziemy w to wszystko, no to też mamy jakieś przydatne, powiedzmy, informacje. I jeszcze dodatkowo wrzuciłem, żeby dla kontekstu było, <clears throat> żeby jako, żeby podał też informacje w kontekście automatyzacji i sztucznej inteligencji w tych firmach. I no właśnie, mamy tutaj jakieś takie informacje, podsumowanie, także to jest fajna rzecz. No i na końcu to wszystko jest wrzucone do arkuszy Google'a, te wszystkie informacje, i później mogę to wykorzystać czy do cold maili, czy do jakichś takich lumów, czy cokolwiek innego chciałbym z tym zrobić, to mam już tutaj świetne narzędzie do y, robienia. To mam tutaj świetne narzędzie do robienia, do scrapowania całego, powiedzmy, Apollo w poszukiwaniu tych moich kontaktów, tak, tych leadów. Ta automatyzacja jest do pobrania w drugim linku w opisie. Jeśli chcesz mieć coś podobnego zautomatyzowane albo jakikolwiek inny proces, to w pierwszym linku w opisie jest link do mojego kalendarza. Poza tym możesz jeszcze napisać do mnie tutaj na tego maila, który się w tej chwili wyświetla. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że szybki film, ale mimo wszystko jakąś tam wartość dostarczył. No i co, cześć.